Kamusia. Kochani, w Poznaniu najbardziej lubię to, że tu wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Teatr, kino, muzeum, rynek. Wszystkie najważniejsze rzeczy. Rogale. Idziemy. Rogal, rogal, rogal. Czym to jest? Ach, no właśnie, wszędzie blisko. Niby duże miasto, a jednak przytulnie.
Halo?
No siema, nie mogę teraz gadać. Oglądam Koziołki.
Ale to ty dzwonisz.
Fenomenalnie.